W dzisiejszym odcinku. Okej, słuchajcie, nie ma co się ociągać. Przemieszczamy wszystkich tutaj. No i zobaczymy, co ta armia jest w stanie uczynić. Cześć wszystkim, z tej strony Szkarlatny i witam was ponownie w Twierdzy Krzyżowiec Extreme. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku misja czwarta, Wężowa Rzeka. W tej misji zmierzymy się przeciwko Emirowi, Wezyrowi, Nizarowi oraz Kalifowi, a naszym sojusznikiem będzie Opat. Lord gracza na start dostanie 21 tysięcy sztuk złota, lordowie komputera 60 tysięcy sztuk złota. Na miniaturce mapy widzimy, że nasze kampy są rozłożone równo pomiędzy sobą. Aczkolwiek Emir znajduje się bardzo blisko naszej bazy, co skłania mnie ku temu, by rzucić się na tą okrągłą sumkę i go szybko zraszować. Co wy na to? Dawno nie robiliśmy rasza na naszej kampanii, więc czemu by nie spróbować? Nie przedłużając, przejdźmy do rozgrywki i spróbujmy naszych sił w raszu. Na start oczywiście rekrutujemy asasynów i wrzucamy ich od razu na siedzibę główną Emira.
Chyba nam się nóżka powinęła, co? Zobaczymy, co teraz
Myślę, że zdołamy go zabić, zanim się ogarnie. Już wbijamy na jego siedzibę. Dobra, mamy jednego zaliczonego i myślę, że to jest maksimum, co możemy wycisnąć. Chociaż gdyby się nam udało,
Raj czeka.
czemu by nie? Spróbujmy zraszować w takim razie i...
Wiadomość od Niebiosa Niech rozpocznie się walka.
Któż to jest? Nie pamiętam, kto to jest. Chyba Wezyr. Byłoby miło.
Wiadomość od
Wezyr na pewno ma kilku asasynów. Nazir. To jest Nazir, Nizar, czy jak tam się nazywał. Dosyłamy oczywiście. Wojo. Jak tam wam idzie, chłopcy? Zarąbiście. Dobra, dwóch padło. Okej, <laughs> myślę, że to nam wystarczy. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Niebiosa.
Mamy mało drewna tutaj w okolicy, więc trzeba by było skupić się na szybkiej produkcji zasobów.
Wiadomość od opata.
Wypadałoby rozbudować jeszcze skład zapasów. Dobudujmy szybko targowisko. Mamy piękną sumę. Wyślemy pomoc opatowi w postaci asasynów. Niech tam wbijają do niego. Mamy tutaj też nasz wspaniały, słuchajcie. A czemu nie możemy zaatakować tych budynków? A, bo tam to było opata, okej.
Nawet się nie zorientują.
Dobra, tych łuczników to może byśmy wycofali. Spróbujmy zniszczyć te posterunki. Dużo ich nie ma. Tutaj jest jeszcze jeden posterunek, który może nam napsuć krwi. Dobrze by było się tego pozbyć. Dobra. I wysyłamy tutaj jeszcze jeden. Dobra, musimy zrekrutować jakichś łuczników. Zmierza do nas całkiem spora grupa przeciwników. Okej, postoje wołów. Myślę, że trzeba dobudować kilka domów. Rekrutujemy, rekrutujemy.
Ciebie nie potrzebujemy. Dobra, zrekrutujmy jeszcze kilku. Jak tam sobie radzimy? Dobra, niszczymy posterunek. To chyba jest ostatni posterunek tak naprawdę, który nam został do zniszczenia. Rozwalać to. No i bomba. Mamy to zrobione. Niestety mamy tutaj też oblężenie ze strony Wezyra. Wypadałoby postawić jakieś wieże obronne. Jak na razie nie użyliśmy żadnej umiejętności specjalnej. Postawmy te wieże w tych miejscach. Murki. No i wypadałoby tam wrzucić oczywiście też łuczników. No i dobra. Myślę, że ich wytną. Byłoby miło. Sporo pałkarzy się nam gromadzi w naszym posterunku. Bardzo mnie to cieszy.
Opactwo jest oblegane.
Okej, zbudujmy w takim razie jeszcze jeden kamieniołom. I z jeszcze jednego woła. Misja prostsza niż się wydaje. No rush to rush, słuchajcie. Rush to rush. Został nam Wezyr i Kalif do pokonania tak naprawdę. Myślę, że jest to do zrobienia jak najbardziej. Wycofajmy nasze wojska w tył. No, w tej misji możemy budować już mury. Także zabudujmy się tak po prostu profilaktycznie. Myślę, że tego drwala już możemy usunąć. Na nic więcej się nam tutaj nie przyda. Myślę, że możemy rozpocząć produkcję. Słuchajcie, kurz. Też nie wiem, czy jest to nam potrzebne do szczęścia, no ale dobra, powiedzmy, że tak. Dokupmy sobie nieco drewna właśnie. Opat tam jest dosyć mocno ciśnięty. Może wyślijmy mu jakąś kasę. 2,5 koła. Ile on ma w ogóle? On ma 50 tysięcy. Bez sensu. Zmarnowaliśmy tak naprawdę w tej chwili tylko i wyłącznie. Albo wiecie co, łuczników klepmy, co? Dlaczego by nie? Łucznicy. Ostatnia misja nam pięknie pokazała potęgę tych jednostek. Ewentualnie, słuchajcie, możemy jeszcze się pobawić w pałkarzy. Z racji na to, że i tak mamy ich produkowanych w naszym strunku. Dobudujmy sobie tylko kilka farm pszenicy. Dobra, słuchajcie, raport sytuacji. Obecnie no, zbiera się nam wojo. Mamy tutaj całkiem sporą armię już zebraną. Oczywiście też nie próżnuję, rekrutuję cały czas dodatkowe wojska. Mamy też zrekrutowane 108 tarcz ruchomych. Wszystko rekrutowane dziś w tym odcinku, żadnej mocy specjalnej jak do tej pory nie użyłem. Używam cystern z wodą, żeby po prostu szybciej móc rekrutować wojsko. Tak jak właśnie na załączonym obrazku. Rekrutujemy teraz inżynierów. Z tych inżynierów zrobię katapulty. Także słuchajcie, zbieram wojo. Jak tylko skończę, słyszymy się przy oblężeniu. Dobra, słuchajcie, myślę, że tyle wystarczy. 100 tarcz, 60 katapult, łucznicy, ilu ich mam? 384, Ctrl 3, włócznicy 500, Ctrl 4 i pałkarze, ilu was mam? 500, Ctrl 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
<laughs> Pięknie to wygląda, co? Dobrze, niech się wszyscy zbiorą. To nie są wrogowie, nie. Dobrze. Skład zapasów zapełniony. Sprzedajemy w takim razie kamień, sprzedajemy żelazo. Okej, słuchajcie, nie ma co się ociągać. Przemieszczamy wszystkich tutaj. No i zobaczymy, co ta armia jest w stanie uczynić. No mam nadzieję, że się uda nam pozbyć przeciwników w większej lub mniejszej mierze. Dobra, przemieśćmy ich trochę do przodu. Niech tutaj sobie postrzelają chłopcy, katapulty muszą dojechać. Musimy jakoś mieć wjazd na zamek przecież wroga. Coś tam odpalili. Dobra, katapulty dojeżdżają już na miejsce. Widzę, że ludzie opata się wdzierają na zamek przeciwnika, no to trzeba będzie się sprężyć w takim razie. Dobra, wysyłamy łuczników, wysyłamy włóczników, pałkarzy, wszystko co mamy. Niech lecą, niech nie dają wygrać opatowi. Ajajaj, opat wygrał. Dobra, przemieszczamy się pod zamek kalifa. Już tam smolnerowy odpalane. Dobra, niszczymy go. Skoro to twierdza Extreme, musi być Extreme.
Wiadomość od kalifa.
Wysyłamy naszych żołnierzy do boju. Dobra, już tam kalif nawet nie gadaj nic.
Wiadomość od
Okej, mamy to. Bardzo fajna misja. Bardzo przyjemnie się ją rozgrywało. Szkoda, że taka krótka w sumie. Zamczysko takie niepozorne. Zabiliśmy 377 przeciwników, straciliśmy 269 jednostek, zebraliśmy 64 871 sztuk złota oraz 3221 sztuk żywności. No moi drodzy, mam nadzieję, że ta misja się wam podobała. Zobaczmy, co nas czeka w misji piątej, Bagnista Wyspa. W misji piątej Bagnista Wyspa zmierzymy się z Wezyrem Strasznym. Lord Gracz na start dostanie 6000 sztuk złota, Lordowie Komputera dostaną 24 000 sztuk złota. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w tej misji. Czy macie jakieś pomysły, może jakieś challenge, wyzwania, coś w tym stylu. Będę czekał. Zostawiam to dla was w sekcji komentarzy. Póki co to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się i do usłyszonka w następnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec Extreme. Hej!